Cisza na planie, kamera w zapisie. Klaps. Coś więcej chciałem powiedzieć? Dobra. I po czołóweczce, pitu pitu. Rozpalać od jednej butli. Wcinamy kiełbachę.
Zapach jest po prostu <laughs> nieziemski. Mówiąc szczerze, jestem zaskoczony. Po posoleniu pieczarki puściły na denaturacie.
Możemy się stuknąć. O, cięciu tam jest, zobacz.
Tak, właśnie w sosie chrzanowym.
No.
Tutaj nie ma co się rozdrabniać w trakcie duszenia.
Zapraszam. Jest niekwestionowaną królową P R L-owskiego street foodu. Tania, smaczna, rozchwytywana przez wielu warszawiaków, bo głównie ona była sprzedawana w Warszawie. Na warszawskiej Starówce. Dzisiaj w lesie przywołamy ten dawny P R L-owski smak, który można dzisiaj też kupić. Też na warszawskiej Starówce, w tym samym miejscu. A dzisiaj zobaczycie bułka z pieczarkami, absolutnie rewelacyjna, smaczna i zawsze pasująca do wszystkiego. W wydaniu bushcraftowym w naszym lesie. Ja mam na imię Mariusz, to jest kanał Bushcraft od Kuchni. Zapraszam i czołóweczka. Tak też można rozpalać od jednej butli. Niby nie po bushcraftowemu, ale... Wcinamy kiełbachę, bo,
<laughs> Witajcie Państwo.
bo, bo coś trzeba zjeść. No a potem będzie ta bułka z pieczarkami. Chociaż nie, czekaj, bo to mieliśmy nagrywać...
Tak, bo to jest tak.
Czekaj, co tu powiedzieć? Witajcie ponownie po krótkim wstępie. U mnie i u was. Ponownie Filip.
Tak.
Siemanko.
<laughs> Witajcie gorąco.
Filip do mnie zadzwonił i mówi, słuchaj, może byśmy coś ugotowali. Ja mówię, no dobra, tylko co? I wpadł na genialny, do genialny pomysł. Znaczy już wiecie co.
Tak, to doznałem olśnienia, zapragnąłem czegoś warszawskiego, prostego, co można szybko zrobić, łatwo w takim cudownym terenie. <laughs> Czyli właśnie bułka z pieczarkami.
I do tego, znaczy może nie do tego, ale tak przy okazji pomyślałem, no bo akurat ten odcinek jest nagrywany przed, zaraz przed świętami, ale ukaże się zaraz po <laughs> świętach.
Tak, tak, akurat z...
Pomyślałem, że ugotuję kompot z suszu.
Tak jest. <laughs> Tak, tak, ten, ten susz, ten dym to może dziwnie zabrzmieć, ale kompot suszu to już brzmi jednoznacznie.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że ten dym nie... <laughs> Ugotuję susz, fajnie będzie. <laughs> Już się dymi tak. Nie, nie, no kompot, kompot z suszonych owoców, tak.
Owoców. <laughs> Tak najbezpieczniej.
Kompot z suszu.
Smoki gdzieś tutaj grasują.
Tak samo kiedyś właśnie Makłowicz mówi, że coś tam oczywiście gotował i mówi, teraz przygotowuję masę na kiełbasę. I tak, a to były te lata, i mówi, o kurde, jak to gangstersko zabrzmiało. No, także będzie bułeczka z pieczarkami, kompot z suszu, super towarzystwo Filipa i jego pełny profesjonalizm, jeśli chodzi o gotowanie.
Ach, bardzo.
Amatorskie, bo nie jesteśmy profesjonalnymi kucharzami.
Tak, a nie, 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 a, a, absolutnie nie. To jest nasze zamiłowanie.
No i bushcraft. Po prostu spędzenie wolnego czasu w lesie, a bułeczka z pieczarkami idealnie się wpisuje w ten dzisiejszy klimat. Bo co mamy? Cebulę.
To jest też banalnie proste danie, bo to jest <laughs> cebula.
To jest trochę za dużo tego dymu się zrobiło.
Tak, jest po prostu cebula, pieczarki, masło i, i, i bułka typu, typu bagietka.
Ja przepraszam za ten dym, ale tak bo myślałem, że będzie fajnie w kadrze wyglądał, ale <laughs> trochę za dużo tego dymu.
Tak, komary odganiamy. <laughs>
Tak jest, w grudniu. No właśnie, to proste, proste danie składa się tak naprawdę z dwóch składników. Cebula i pieczarki, nie? No i bułka, tak?
Tak.
Którą sobie nad tutaj właśnie naszym piecykiem ogrzejemy. Wydrążymy środeczek i ten cały farsz dodamy do środeczka.
Tak.
Będzie przepyszny.
Tak, no i oczywiście sól i pieprz.
No tak, no oczywiście. Sól i pieprz. Dobra, gadu, gadu, trzeba kroić.
Tak jest.
Jedziemy z tematem, bo samo się nie zrobi. Oczywiście, jak się będę powtarzał.
Tak jest. Tak. Herbatka bez prądu.
Tak, herbatka bez prądu. Śliwki suszone. To jest, nie wiem, to jest chyba gruszka.
To są chyba gruszki. Tak.
To jest chyba,
Nie, gruszka jest tutaj, a co?
to jest chyba gruszka.
Tak, to jest gruszka.
To jest gruszka, to jest, to wiadomo, no to jest jabłko. A to może to też jest jabłko, zobacz.
To może też być jabłko, jako jakiś inny gatunek po prostu.
Ale wygląda jak grzyb.
A poproszę. O, tak mam. To były te rajskie jabłka, takie, takie malutkie.
Mm. Z pestką, podwędzane.
O, czyli prawdziwe.
Mm.
Mm.
No fajne. W końcu jemy na ciepło tą zwyczajną, niezwyczajną. Pamiętacie co? Wtedy płynęliśmy jeziorką, co mieliśmy taki plan, żeby to właśnie sobie dokładnie na ogniu upichcić, ale się nie dało.
No.
Zapraszam do tego odcinka, obejrzyjcie sobie, co tam się wydarzyło. No niby zwyczajna, ale to nie jest taka, wiecie, zwyczajna jak zazwyczaj zwyczajna,
Tak, tak.
która jest naprawdę podłej jakości, a to jest naprawdę, no, świetne.
<clears throat> Tak, z ognicha w bułeczce do jajeczniczki. O.
No, no. Tak, poczułem teraz właśnie cebulka, jajeczniczka do tego, ale beka.
O. <laughs> Ale to myślę, że to niedługo, jak będą już <clears throat> dłuższe dni, może jakiś
No właśnie, te dni są za krótkie, kurde.
wylądujemy na wodzie i wtedy będzie można zrobić jakąś.
O, no. A lubisz jajecznicę z pomidorami?
Tak.
Ja też lubię. No.
Tak.
Ale ja lubię właśnie pomidory dodać, one takie są wtedy, ta jajecznica nie jest taka sucha. W ogóle ja nie lubię suchej, ale ona jest taka fajna, mokra.
Ja, ja tu tak bardziej.
I ten smak pomidorów, fajnie to, fajne to jest.
Jest, bo tam jest taki mały haczyk, bo pomidory się powinny najpierw podsmażyć, żeby one trochę się zredukowały i woda odparowała. Yy, I, i to spowo- bo tak to może się zdać, że jajecznica się zważy troszeczkę.
Mhm, no tak.
Jak, jak się da świeże pomidory i od razu jajka, to ona się robi taka grudkowata, a właśnie jak się pomidory podsmaży, praktycznie jak zaczyna z nich skórka schodzić i wtedy jajka, to one wychodzą.
Perfekt. Owoce suszone przygotowane i czekamy na efekt. Tylko ja cukru nie mam.
No to taki będziemy wytrawny pić.
Filip pobiera cebulkę,
Tak, tak.
bo jej za, za gorąco. <laughs> Na te pieczareczki nasze.
Tak. Nie,
Everybody pieczareczki, somebody ketchup. Tu mamy pieczareczki.
nie no, jaka uparta skóra. W trzech ruchach. O, w zasadzie mogłem napóją przekroić, to też się o wiele łatwiej obiera. Taki cienki piórka.
Idealnie.
Palnik nie zacznie rozgrzewać. Tak, to jest kapitalne rozwiązanie te gazowe kuchenki, natomiast, natomiast jakoś sentymentalnie jestem związany właśnie z takimi bardziej harcerskimi yy, urządzeniami, jak kocher, czy jak, czy jak znaczy no tego oczywiście w harcerstwie nie mieliśmy taki, tego typu spirytusowych kuchenek, yy, ale miałem taki, miałem dwa, jeden chyba produkcji enerdowskiej, to taka mała skrzyneczka, którą się otwierało i ją trzeba było całą podpalić. Tak, znaczy niby była taka, taka, taka miseczka, do której się nalewało albo denaturatu, albo benzyny i on się podpalało, także cała de facto kuchenka płonęła. Dopiero jak to wygasało, ono powodowało, że, że, że zbiornik z, z cieczą się rozgrzewał i dopiero wtedy na tym się pali, gotowało. I to było też fenomenalne. A drugie urządzenie chyba produkcji rosyjskiej, czy radzieckiej, Gdzie, gdzie, gdzie się pompowało i wtedy też był ten efekt. Tylko ten ruski to oczywiście była tak, taki, tak, bo jeden się nazywał Kocher, a drugi był Prymus. O i Kocher był chyba właśnie, nie chodzi, Kocher tak po niemiecku.
Chyba kocher niemiecki.
Chyba Kocher niemiecki, a, a Prymus, już nie wiem, czy i Kocher i Prymus nie był niemiecki, a tam to się jakoś jeszcze no, tą, tą, tą cyrylicą napisałem, także nie pamiętam.
Chyba tak. No nic.
O, ha! I mi się przypomniała taka opowieść. Na jakimś spływie kajakowym właśnie napompowałem to fest i stwierdziłem, że zrobię spaghetti. Zaczynam gotować spaghetti, a miałem taką przypadłość, że co kilkanaście, kil, znaczy co, co, co kilka minut płomień z takiego robi się taki. <laughs> Wiem, że gotuję, gotuję, bu, bucha, wybuch taki płomień, po chwili zmalał, ja straciłem brwi, <laughs> trochę grzywki, ale jedzenie wyszło dobre.
O matko. Zapewne słyszycie te y, syreny. My jesteśmy na Mazowszu, a od piętnastego do osiemnastego grudnia mają być właśnie próby y, uruchamiania syren. No i no, to właśnie to jest to.
Jak żywe. Pyszność.
Właśnie Filip zauważył, bo y, ta jego kuchenka, do tej kuchenki używa biopaliwo. Masz tą butelkę gdzieś?
Tak.
O, biopaliwo pokaż. I to, kurczę, i zauważył, że to bardzo kapca y, całą, całą, no, faktycznie, jest okopcone, no.
Tak, jak się podniesie, to widać dookoła jest okopcone, a, a przy denaturacie tego nie ma. Fakt, że z drugiej strony wydaje mi się, że, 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 że na tym biopaliwie ma z kolei ciut wyższą jakby temperaturę.
To ciekawe.
Tak, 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 bo to dziwne, nie przy wyższej temperaturze i, i kopci, a denaturat jakby w... Fakt, że nie mam pirometru, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście ma, ale to muszę sprawdzić gdzieś, bo, bo w pracowni mam i najwyżej rozpalę jeszcze raz, na właśnie raz zapalę denaturat i sprawdzę pirometrem, jaka jest temperatura płomienia i potem biopaliwem.
Mhm.
Tak patrząc na tym, jak się szybko coś gotuje, to biopaliwo daje wyższą temperaturę, tylko kopci diabelstwo.
No tak.
Test kamuflażu. Mówiąc szczerze, jestem zaskoczony, bo słyszę, skąd dobiega głos i, i nie widzę. Dopiero tak jak, jak szybko omiatam wzrokiem, to, to tak, to, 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 to tego nie widzę. Dopiero jak, jak ja już namierzę i no tutaj jak już wiem, gdzie się patrzeć, to, to teraz widać. Natomiast jak widać kształt człowieka.
Pewnie część z Was wie, zna yy, Swagman Roll Poncho. A jak nie, no to, to zobaczycie, właśnie Wam pokażę. To, to właśnie to jest to. To ma różne zastosowania. Yy, można to nosić jako poncho. Yy, można to nosić, można to na przykład właśnie tak jak tutaj jest, używać jako podpinkę pod hamak. Yy, można w tym spać, można zrobić z tego yy, śpiwór. Uważam, że jest to genialne. No i oczywiście przede wszystkim się trochę odsunę, żeby było mnie widać. Jest to przede wszystkim ciepłe. Mega ciepłe. Znaczy, oczywiście to jest teraz właśnie spięte przeze mnie i to tworzy właśnie, ups, to tworzy właśnie śpiwór w tym momencie firmy Helikon. Już wam...
Ale jak w pionie to powiesiłeś, znaczy trzymałeś, to mówiąc szczerze, to, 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 to obstawiam, co normalnie jest na głowę, tak, że można było nie wstając się wysikać.
<laughs> No, no tak, tak, tak.
Właściwa wysokość.
Tak. <laughs> To z drugiej strony. No i dobra. I zakładamy. Pozwólcie, że zdejmę Czapajewa na chwilę. O. I teraz tu są. Dobra, Czapajewa założymy. Ciach. I proszę bardzo, poncho. Tutaj suwaczek jest. Tu można coś schować. Bardzo duża, fajna kieszeń.
I naprawdę to jest ciepłe. Kurczę, to jest tak ciepłe.
Jak Rambo wyglądasz.
Tak. Może służyć jak, y, jako śpiwór. I naprawdę to jest fajne, ciepłe. No i oczywiście nie, nie przypadek, że to jest ten sam, ten sam kamuflaż. Bardzo fajna rzecz. No i to, i to właśnie żeśmy tak zrobili taki szybki, krótki test, bez żadnego przygotowania tak naprawdę, no bo ani nie założyłem, no też poza tym moim zdaniem to jest trochę za jasne na tę, na tę porę roku, bo tutaj jest jednak ciemniej, ciemna jest ta roślinność, ale tak czy siak Filip mnie nie zauważył, kurde.
Nie, jak pierwszy raz szedłem, to, to, to aż się głupio czułem, bo słyszę głos, a, a nie wiem skąd.
A, a nie wiesz skąd, no.
Susz działa. <laughs>
<laughs> Cóż zadziałał. No ale kurczę, wiesz, jakby tak założyć jakieś właśnie, wiesz, się po prostu skamuflować, nie? Czyli założyć jakieś te igliwie i tak dalej, no to co, to co jest akurat w danym terenie, żeby przygotować e, swoją sylwetkę do tego, żeby ją rozproszyć w tym, no
Tak. Tak, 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 tak. Jakąś taką. W, w naturze, no, z, z, zlać się z przyrodą.
w naturze. Tak, no a ja tego po prostu wszedłem w ten zagajnik tutaj i tyle, tak? No fajna, fajny, fajna sprawa.
Tak, to jest.
Ciepłe, fajne, funkcjonalne.
Zapach jest po prostu <laughs> nieziemski.
No
Także tutaj to już są ostatnie chwile. Już się ładnie zredukowało, bo w pewnym momencie było całkiem po posoleniu. Pieczarki puściły wodę. Także tak się zrobiło rzadko, ale w tej chwili to już widać, że, że to już jest w zasadzie tak.
pięknie zgęstniało.
O, a tak można od spodu zobaczyć, ile się zebrało
O rany, faktycznie.
sadzy.
No tu widać poza tym na, mm, na tych ściankach tutaj rzeczywiście.
Także to zaraz... Tak. Tak, a przecież ja z tego korzystałem płynąc po, po, po Wiśle, także, także no, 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 no przynajmniej cztery razy pod rząd gotowałem na, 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 na tych zestawu naczyniach. Znaczy i tutaj nawet... O, i to jest ślad po, po gotowaniu na, na denaturacie.
Aha.
I to nie było, to znaczy wiadomo, go przytarte, ale, ale to wszystko. A to?
W Warszawie jest metro. Też y, tunele były drążone. A że to no, raczej warszawska potrawa, bułka z pieczarkami, więc też drążymy dziurę w bułce, bo to właśnie do środka wkładamy yy, farsz.
Tak jest.
Tylko to jeszcze podgrzejemy na ogniu. No dobra, bułeczki są już tego, śmego, ciepłe.
Tak. Dobra, to nałożyć ci?
To nakładaj, no, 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 no.
Dobra, o! E, ciepluchne.
O rany.
To po prostu musi być pyszne, nie ma innego wyjścia.
No nie. Ubi.
Tak. Już najwyżej się dołoży.
Tak jest. Tak, bo bułka z pieczarkami też musi być ciepła.
Tak, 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 to musi być całość.
Dobra.
O!
Nałóż sobie.
Proszę.
No i mamy bułeczkę z pieczarkami.
Tak, teraz możemy się jeszcze stuknąć
Tak, możemy się stuknąć. Na zdrówko.
na zdrowie.
<laughs> Ale to pachnie. Dobra, jemy.
Tak.
Mm-hmm.
No i
Tradycyjne. Smacznego.
tego.
Mm. Mm. O matko.
Hmm. Tam eksplozja smaku.
Ale wyśmienite. Nie no, zróbcie sobie. Po prostu zróbcie. Naprawdę wow.
Nie. Tak proste jedzenie, a tak bogate w smaku.
Ale jak? No. Mm. Jeszcze mamy kompot.
<laughs> Na, na, na trawienie.
Suszu. No.
<laughs> Będzie mocno wytrawny.
No właśnie, bo taką małą jedną saszetkę cukru miałem. Powiem ci, że jeszcze jedną zjem.
Mm. Mm. Akurat mamy po jednej.
Akurat, no.
Znaczy nie chcę wierzyć, że to jest masło, cebula, pieczarki, sól, pieprz, no i bułka.
Mhm. No. I perfekcyjne wykonanie tego dania przez Filipa.
Mm.
Naprawdę pełen szacun. Szacuneczek w najlepszym gatuneczku.
Mm. Nie, przede wszystkim w dobrym towarzystwie wszystko wychodzi lepiej.
Mhm.
I smakuje <laughs> lepiej też.
Dokładnie. Mm.
Znaczy ja w ogóle bardzo lubię podroby.
Ja też, ale jakoś to przegapiłem, nie wiem czemu.
Ale właśnie tak jak na przykład dudy w żurze.
O.
Czyli inaczej płuca. Tam często jeszcze przełyk, serce dodaje, także, bo przełyk fajnie chrupie w zębach.
No, no.
<laughs> Nie każdy to lubi, ja to kocham. Mm, ozory albo żołądki w sosie chrzanowym.
O, ozorki.
Też jest coś też tak pysznego.
Mm. No.
Ale to są też takie nasze polskie potrawy.
No.
Jakby na dudy w terenie bym się nie pokusił, bo, bo to jednak je się parę godzin gotuje.
Tak?
Tak, dudy tak, bo to trzeba obgotować parę razy, potem pokroić, potem znowu to się długo...
Ale cynaderki to ło,
Dobra, zobaczymy susz nasz. Nasz kompot. O.
będzie pyszne, to już widać.
Filipie, nalejesz?
Tak jest, ale świątami zapachniało.
Poczekaj, bo ja tu nie widzę.
A?
O, dasz radę, tak?
O.
O rany. Dobra, dobra.
Ranek i zapach, <laughs> no coś niesamowitego. Ale w, w domu człowiek nie docenia te, takich zapachów.
No nie?
Fakt, że jest to też taki zapach, który się raczej raz w roku czuje.
Kurczę, jak dla mnie kwaśny wyszedł, ale... Ale esencjonalny, mega.
Hmm, nie, ewidentnie jest wytrawny.
No kwaśny wyszedł, no. Znaczy kwaśny, no. No kwaśny.
Na pewno półwytrawny.
No.
<laughs> Nie, bo, bo czuć taką słodycz, mm, ale właśnie od tych owoców. Ale zapach jest...
Kurczę, żeby więcej cukru było, by wyszedł ekstra.
Tak.
No. Nie no, na, nie jest zły, ale <laughs> kwaśny jest.
Ale, ale drugi łyk już, drugi łyk już nie jest taki kwaśny.
Znaczy ja nie mogę, znaczy ja nie dostałbym orderu uśmiechu, bo jak zjadłbym cebu- tą cebulę. Jakbym zjadł cebulę, to by było co innego, to by była rewelacja. Ale jakbym zjadł cytrynę, to bym się tak skwasił. Ja nie, ja, kwaśne dla mnie to jest za mocny smak.
O. Tak.
Ja nie daję rady po prostu. Nie uśmiechnę się po zjedzeniu kwaśnego, w przeciwieństwie do mojej córki. No kurde.
<laughs> Tak, oko lata.
Oko lata, no.
A, ale bukiet ma.
Ale bukiet ma. Nie no, dobry jest, no naprawdę jest smaczny, no.
Tak, nie, jest szalenie esencjonalny.
Nie no, dobry jest.
Ale ta, ta fakt, że taką malutką wziąłem tą śliweczkę, to ona była też taka lekko kwaskowata.
Śliwki.
Hmm.
To może śliwki taką kwaśność dały. Kwaskowatość.
Nie, bo to naprawdę tak zależy właśnie, jakie są te owoce w takim kompocie, bo, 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 bo suszona śliwka taka wędzona też potrafi być i bardzo słodka, i, i niekoniecznie.
Tak. Ale mamy jeszcze pączki.
A, no tak!
<laughs> Nie wiem, czy do pączek do tego będzie pasował. No ale co no.
Wigilijny pączuś.
<laughs> Wigilijny pączuś. No ale do, do po bułce z pieczarkami pączek musi być, bo to jest, no musi być.
Tak, tak. Deserek.
No zobaczymy z pączkiem, bo może z pączkiem <laughs> będzie lepszy.
O.
Znaczy inny.
Tak.
Mamy pączka.
Hmm.
Mm.
Nie, bardzo ładnie się uzupełniają. Do, do, dopełniają się smaki.
Mm. Słuchajcie, no właśnie żeśmy wymyślili <laughs> pączka wigilijnego.
Tak.
Do suszu pasuje.
Mhm.
<laughs> Nie, z każdym łykiem jest lepszy.
Tak, nie, z, z pączkiem to <laughs> powiedzieć, że wchodzi bez mydła, ale, <laughs> ale naprawdę, naprawdę to dobrze smakuje.
No. Mówiłem to, że jest, że ważne, że jest ciepły?
Mhm.
Czy pomyślałem o tym tylko?
Bo myślałeś. Ale, ale jest.
Czy nie powiedziałem tego, że najważniejsze, że jest ciepły?
Nie zarejestrowałem. Wiesz co, może dlatego, że miałem takie skojarzenie, bo co ugryziem pączka tobie w brodę mi na ziemi leci. I myślałem, co by to było, jak miał na przykład gumofilce. I generalnie by mi wszystko lądowało w butach.
Mm, no.
To po tym suszu.
<laughs>
Hmm.
Kuźwa, dobre. Naprawdę.
Hmm.
Może teraz z dna poszły, dlatego. Wy lubicie kompot z suszu?
Tak, bo chyba kompot z suszu to jest taka raczej chyba polska tradycja, czy, czy nie?
O, cięciu tam jest, zobacz. Widzisz? Na samym dole.
Aha.
O.
Tak, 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 tak.
Nie dam rady wam tego pokazać, bo jak się ruszę, to poleci.
Tak. Tak.
O, ale się wspina.
On pod górę szybciej się porusza niż ja w poziomie. Także sięgnęliśmy głęboko do, do naszej pamięci, <laughs> pamięci zewnętrznej.
<laughs> Tak.
Yy, właśnie skąd jest ta yy, potrawa? I rzeczywiście jest to yy, polska, tradycyjna polska potrawa, która yy, pochodzi od yy, Łęków. Była, były to, była to, to, był to napój zimowy, właśnie robiony z suszonych jabłek, gruszek, no z suszonych owoców po prostu. Przy czym oni go pili zimą jako, jako taki napój prozdrowotny i rozszerzył się z czasem na, na całą Polskę. Wynikało to, znaczy po części wynikało to z tego, że zbiory owoców, które, które trzeba było z nim coś zrobić, to był taki moment przesilenia tej zimy, gdzie, gdzie, gdzie wtedy, wtedy go spożywano.
Mhm.
Później doszły do tego, że wróżono z tych owoców, czy one miały symbolizować długowieczność, energię, witalność i tak dalej.
Miłość.
No i tak dotrwało do, do naszych czasów. Także jest to nasza tradycja.
Tak, wigilijna teraz w tej chwili.
Tak, tak.
I tym miłym akcentem dobrnęliśmy do końca odcinka. Serdecznie dziękujemy Wam, że odcinek okaże, ukaże się po świętach. To wszystkiego najlepszego oczywiście z okazji świąt, które już były od nas. Wszystkiego dobrego przed Sylwestrem na właśnie na Nowy Rok. Wszystkiego dużo i pod dostatkiem. Ode mnie i od Filipa.
Tak, tak. Zdrowia, szczęścia i pomyślności. Dla wszystkich. Hej. <laughs>
No dobra, do zobaczenia po nowym roku. Trzymajcie się ciepło. I idźcie w las. Na razie.
Do zobaczenia.
Dziękuję Ci bardzo, Filipie, jeszcze raz.
Ja też dziękuję.
Naprawdę byłoby ba- było, naprawdę było mi bardzo miło.
Było cudownie.
Na razie.
Tak, i oby do wiosny.
O właśnie, oby do wiosny. Hej.
Hej, hej.